Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, przerwnę raz. Idę jeszcze po mojego kolegę.
Òbleczënkù kaszëbsczégò i dzys wa gò richtich widzyta. Klasa czwiôrtô i piątô. Znajeta wa tegò kòlegã?
Kto to jest? Diabelskie skrzypce, tak jest.
Më kùsk przeszkòdzymë, bò më sã téż przëwitómë, klasa pierszô nóm piãkno zaspiéwô wastną. Wstóniemë. Dobrze, më sã chcemë przëwitac, a drëgô nama mòżeta wstac i pòmòc. Dobrze? Zaczniemë? Ùwôga. Trzë, sztërë.
Më jesmë krôsniãta, a wiele nas je. Më mieszkómë w malinczi chëczë na rzwie. Leno w czas ò pòrénk, czej sã òbùdzy dzéń, më robòtë sã jimómë, że jaż ùczink.
Bóg zapłac.
Alo, alo. To ładnie zaśpiewaliście po kaszubsku. A o czym byście tam śpiewali?
O krasnoludkach.
Krasnoludkach, super. Słuchajcie, ja do was przyjechałam z Kartuz. Wiecie, gdzie są Kartuzy?
Tak, tam jest Muzeum Kaszubskie.
Bardzo dobrze.
My byliśmy. Mieszka moja babcia.
Super.
My tam byliśmy.
Także znacie Kartuzy, super, bardzo się cieszę. A z Kartuz przyjechałam z informacji turystycznej. Wiecie, gdzie jest informacja turystyczna w Kartuzach?
Tak, tak.
Tak? A wiecie, gdzie jest Centrum Kultury?
Nie. Nie, akurat tego nie.
A taki bardzo znany kościół w Kartuzach?
Tak, tak.
Wiecie?
Ja się tam właśnie urodziłem.
O, super. To właśnie tam, niedaleko tego kościoła, znajduje się informacja turystyczna. I jestem tam na co dzień pracownikiem, pracuję tam w tej informacji i przyjmuję tam turystów, którzy odwiedzają nasze miasto, ale nie tylko. Przychodzą też do nas mieszkańcy, czasami właśnie na warsztaty, na jakieś zajęcia, żeby posłuchać o Kaszubach, żeby się czegoś dowiedzieć, ale czasami zdarza się tak, że nie może ktoś do nas przyjechać, więc my przyjeżdżamy do innych. Tak? <laughs> Ale o tabace już na pewno nieraz słyszeliście, że Kaszubi mielą tabakę, tak? I potem sobie zażywają. Tak jest. Ktoś by chciał spróbować sobie zagrać?
Piąta, chodźcie spróbować, macie ostatnią szansę.
Zaraz tu stworzymy jakąś kapelę.
Paweł. No spróbujcie.
No chodźcie spróbować.
Proszę. No.
Tak, że jeżeli ktoś pocałuje diabelskie skrzypce w noc, W noc świętojańską, to co się stanie?
To już my wiedzieli. Nie wiem.
No mówisz, że wiesz.
Ale słyszeliśmy.
Słyszeliście? To będzie miał cały rok szczęście. Także trzeba próbować.
Pamiętam.
To trzymaj. Przytrzymaj może trochę brodę jeszcze, zobacz, bo tu... O, i tak. Tak. I tu jeszcze też uderzamy i tą tam na dole skrzyneczkę. Tak jest. Bardzo dobrze. To teraz pokażemy w tym czasie jeszcze drugi. I to jest mały instrument. Fortepian jest instrumentem dużym i jest potrzebna jedna osoba. Natomiast to jest mały instrument, a są potrzebne aż trzy osoby. Jak myślicie, do czego?
Jedna do trzymania.
Pierwsza trzyma. Tak jest.
Druga ciągnie, a trzecia polewa wodą.
Druga ciągnie, Super, bardzo dobrze. Dziewczynki trzecie. Więc teraz zapraszam trzy osoby. Chodźcie, aż trzy są potrzebne. To nalewamy. Graliście już?
Nie.
Kiedyś? To zaraz to zobaczymy. Dobra, uwaga. Kto będzie polewał?
Ja.
Ty. To teraz poczekaj. Musisz mocno trzymać.
Szymon, odwróć do nas.
I teraz sposób trzymania też nie jest taki bez znaczenia. Trzeba tak mniej więcej tak trzymać, nie przyciskać do brzucha, bo wtedy zatka się jakby dźwięk i zostanie w beczce. Tak? Tak, tak sobie na tak. I mocno trzymamy i uwaga. Super, bardzo dobrze. Dobrze trzymamy. I teraz koleżanka spróbuje. Widzisz? Paluszkami. Super. Dobrze. To teraz mamy diabelskie skrzypce i burczybas. I jedziemy. Dobrze, brawo. To jest bardzo trudne wbrew pozorom wydobyć dźwięk. Super. I polewamy wodą. Tak? Teraz znamy jakąś kaszubską piosenkę? Na pewno znacie. Kaszëbsczi je 100 lat znamy?
Tak.
To co, śpiewamy? Kolega gra na diabelskich skrzypcach, dziewczyny grają na burczybasie, a my śpiewamy: Kto chce spędzać
dobry czas, niech kaszëbsczi jedze lasë, tam kaszëbi dobri lëdze, kòmò rzucë kòżdi wiedze, kaszëbsczi Jezora, kaszëbsczi las. Kaszëbë, Kaszëbë
wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las. Super! Kaszëbë.